Cześć, witajcie, jestem Neksu i wybaczcie, że filmy teraz pojawiają się nieregularnie, ale za niedługo to się zmieni. Dziś przedstawię wam kilka nielegalnych rzeczy, które robicie każdego dnia. A więc co, dziś zmienimy taktykę, a mianowicie każde tysiąc łapek pod tym filmem to jedna ciekawostka więcej w następnym materiale. A więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Każdego dnia choć jeden z was pobiera chociażby jeden utwór muzyczny. A wiedzieliście, że pobieranie muzyki z internetu jest nielegalne oraz gdy pobieracie muzykę waszego ulubionego twórcy, nie zarabia on aż tak dużo pieniędzy na swoich utworach, ponieważ pobieracie je nielegalnie z internetu. Dodatkowo w U S A dla osób, które udostępniały czy też pobierały nielegalnie muzykę, zostały sporządzone pozwy, w których to owe osoby były pozywane na dziesiątki czy też setki tysięcy dolarów. Jak już jesteśmy przy temacie pobierania, to jeszcze chwilkę przy nim zostaniemy. Również pobieranie filmów jest rzeczą nielegalną, ponieważ tak samo jak artyści, którzy tworzą muzykę, producenci filmów poprzez pobieranie filmów tracą setki tysięcy dolarów. Także jeżeli będziecie kiedykolwiek chcieli obejrzeć film, to wydajcie te kilkanaście złotych na kino, dzięki czemu dacie zarobić producentowi, a wy nie będziecie robili nielegalnych rzeczy. Tą codzienną rutyną bardziej zajmują się dorośli, a dokładnie osoby posiadające prawo jazdy. Jak wiecie lub też sami macie prawko, to dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent kierowców zawsze jedzie szybciej, na przykład poza terenem zabudowanym, niżeli nakazują znaki i właśnie jadąc szybciej łamiemy prawo, czy to dziesięć czy czterdzieści kilometrów na godzinę. Więcej i tak łamiemy prawo, jest to rzecz nielegalna, dodatkowo każdego roku jest czterdzieści miliardów wypadków spowodowanych poprzez nadmierną prędkość. Wyobraźcie sobie, ile to jest pieniędzy, które właściciele przeznaczają na naprawę aut lub też gdy auta nadają się tylko do kasacji, także drodzy kierowcy, nie przesadzajcie zbytnio z przekraczaniem prędkości. Pewnie macie jakichś znajomych, którzy zamiast wyrzucać do śmieci jakieś papierki po batonach czy coś podobnego, rzucają to po prostu na ziemię. Otóż wyrzucanie jakichś odpadów, które rozkładają się ileś tam lat, jest nielegalne i można za to zapłacić mandat. Nie dość, że jest to nielegalne, to dodatkowo zaśmiecamy tym naszą ukochaną planetę, jaką jest Ziemia. Także jeżeli nie chcecie dostać mandatu na przykład od Straży Miejskiej, to lepiej wyrzucajcie papierki do śmietnika, tam gdzie jego miejsce. Także to by było na tyle, jeżeli tutaj wytrwałeś lub wytrwałeś, napisz w komentarzu wytrwałem lub wytrwałam. Jak każdy taki komentarz postaram się serduszkować i ten film również zmontował Kikual, także możecie wpaść do niego na kanał i dać mu subika. Także mam nadzieję, że słyszymy się jutro, pojutrze, czy tam kij wie kiedy, także trzymajcie się, na razie, cześć.